Cześć w moim następnym filmie na tym kanale. A w dzisiejszym filmiku sprawdzę sobie płeć tam tych u góry, młodych baranków. Tutaj ten gimbal jeszcze tak nie nadąża za mną. Te tutaj będę oddzielać już na samczyki i samiczki, czyli w sumie znowu będę musiał sprawdzić im płeć. I teraz tak na 100% się upewnić, ile tego jest. Posprzątam sobie te wszystkie klatki tutaj w środku, jak i ogarnę sobie też pomieszczenie, tak więc dzisiaj trochę taki dzień pracy, mimo tego, że jest święto pracy. No ale wiadomo, przy zwierzętach wiadomo i na wsi zawsze robota się znajdzie. No więc co, zostawcie łapkę w górę, subika razem z dzwoneczkiem, a ja nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania. Tak ogólnie trochę taka śmieszna i trochę niefajna <laughs> sytuacja się wczoraj wydarzyła, bo wiecie, tu przez okienko sobie wciskam siano. Siano mam tam z tyłu, w tym moim składziku, w takiej małej szopce. No i sobie zawsze siano, całą kostkę sobie przyciskam tutaj przez te okienko, no i tutaj. No i wczoraj jak te siano chciałem przecisnąć, no to wytargałem całą, znaczy nie całą, tylko tu normalnie się urwała deska. To jest całe spróchniałe. Tak więc kto wie, czy czasem nie będę robił nowej ramki do okna. Zobaczymy, może rzeczywiście będę to też dzisiaj robił. Halo jakoś. No. Może jeszcze to dzisiaj będę robił. Zobaczymy, ile mi zajdzie z tym. Chociaż same sprzątanie tutaj w środku przy królikach i ogarnianie całej króliczarni to jest maksymalnie 3 godziny czasu, nie? Więc myślę, że na pewno tutaj coś z tym oknem ogarnę i z tym burdelem tam na podwórku z tyłu, tam przy kurach. No na pewno coś się porobi, o. Tak powiem. No i tak, ostatecznie sprzątałem tylko w dwóch komorach. Tutaj u samicy barana izabelowatego, bo już miała tak dość mocno przekopane i już bardzo mokre. No a też tak za niedługo ma się kocić. Oczywiście nie pamiętam dokładnie kiedy, ale za około 1,5 tygodnia. Tak więc jeszcze przed wykotem na pewno jeszcze jej posprzątam. No i tutaj maluchom. I pozostałem tylko tam podokładałem, bo naprawdę nie miały źle. Pozostałe króliki, jak i w środku, tak i na zewnątrz. Pomiatałem całą klatkę, wiadomo, tam z pajęczyn, z kurzu, pyłu, ze słomy, siana i tam innych takich zanieczyszczeń. Tak samo na zewnątrz. No tak. I teraz sobie sprawdzę płeć tych maluchów u góry i te tutaj już będę rozdzielał.
No więc tak, zaczynamy sobie sprawdzenie płci u baranków. Sobie wyciągnąłem wszystkie cztery do koszyka. No jak sprawdzę, to będę od razu je dawał do klatki. Sobie pierwszego jest to samczyk. Tak, mamy pierwszego samczyka. Mamy drugiego, troszeczkę mniejszy jest. Jest to samiczka. Mamy 1 do 1. Trzeci króliczek. I tu mamy samczyka. Mamy 2 do 1. No i teraz, żeby się wyrównało, to by musiało być 2, 2. I mamy... I tak, mamy samiczkę. Czyli mamy dwa samczyki i jedną, i dwie samiczki. Więc tak fajnie, spoko, tak pół na pół, porówno. Wiadomo, samiczek mogło być troszkę więcej niż samczyków, żeby było na przykład 3-1 albo wszystkie 4 samiczki. No ale wiadomo, jakaś tam sprawiedliwość też musi być. No i na pewno sobie jedną samiczkę zostawię. Jeszcze nie wiem którą, bo teraz już nie wiem, który jest który. Ale potem przy rozdzielaniu na samce i samice, no to wtedy sobie zobaczę, która jest taka fajniejsza i sobie ją zostawię, a druga pewnie pójdzie na sprzedaż, jak i pozostałe samczyki. No i teraz będę sobie tutaj rozdzielał tutaj te maluchy na samce i samice. Za pierwszym razem jak sprawdzałem, to było 5 samczyków i 3 samiczki. No i jestem ciekawy, jak to teraz będzie wyglądało po około 2 tygodniach później chyba, coś około tego. Czy się czasem tam gdzieś nie pomyliłem? Zobaczymy. No tam, gdzie będzie więcej, no to zostanie tutaj, a tam, gdzie będzie mniej, no to pójdą na zewnątrz do tej trochę mniejszej komory.
No i tak, widzowie. Okienko wygląda tak. No nie zostało zrobione. Wytargałem tylko całą ramę, no i to okno ściągłem. I na razie nic więcej nie zrobiłem. No bo nie ukrywając, u mnie pogoda na majówkę była przepiękna, no i chciałem to z moimi znajomymi jak najbardziej wykorzystać. No ale na przyszły weekend trzeba wrócić do rzeczywistości. Trzeba będzie sprzątać królikom wszystkim, trzeba będzie ogarnąć siano. No i to okienko zrobić. Na razie to będzie tak, bo tutaj w sumie to niczym to nie przeszkadza, że tego okienka na razie nie ma. Więc tak. No i na ten moment wszystko w tym filmiku. Kto wie, może najbliższe filmiki będą z wykotu tutaj oto pani, ale to jeszcze dokładnie nie wiem. Zobaczymy. No więc to tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, subika razem z dzwoneczkiem. Do kolejnego filmu, trzymajcie się. No i cześć.